A wątek pana premiera Donalda Tuska w tym sensie jest niezwykle interesujący. To on...
Czy myśli pan, że dzisiaj rozmawiamy na temat Donalda Tuska? No właśnie. Także w tej chwili ja naprawdę tracę już cierpliwość. Swobodna wypowiedź powinna konkretnie odnosić się do systemu Pegasus. Rozumiem, że pan ma pełną wiedzę na temat tego postępowania, ma pan potwierdzone i zapoznał się pan z materiałami z postępowania. Nie wiem, czy nie ujawnił pan tajemnicy śledztwa, bo to śledztwo chyba się jeszcze toczy w jakiejś części. Rozumiem, że to, co pan powiedział, już przyjęliśmy do wiadomości. Czy jeszcze coś w zakresie systemu Pegasus?
Państwo stawialiście znak zapytania co do tego, czy system Pegasus państwo polskie powinno zakupić, czy też nie, czy on jest wart wydania na nie środków, czy też nie, czy są sprawy, które uzasadniałyby jego zastosowanie, czy też nie. I moja wypowiedź tutaj na wstępie pokazuje, że są takie sprawy, choćby ta jedna, jedyna sprawa uzasadnia stosowanie systemu Pegasus i uzasadnia to, by polskie państwo dysponowało najlepszymi możliwymi narzędziami do zwalczania tego rodzaju strasznych przestępstw, bo one przecież rodzą nie tylko samo zło związane z korupcją, defraudacją, z tym związane z marnowaniem środków, ale one też rodzą przecież niebezpieczeństwo szantażu wobec polityków wysokiego szczebla, którzy mogą być uwikłani w tego rodzaju proceder korupcyjny. Dlatego warto, że i cieszmy się, że jest Pegasus. Przechodząc do kolejnej sprawy, choć rozumiem, że mógłbym więcej kilka słów jeszcze powiedzieć, a warto byłoby, może przy innej okazji wobec tego, dotyczącej Pegasusa.